Um, teraz wracam do Krakowa i, i zaczynam trenować na Mączce, bo jednak to jest, w Madrycie jest to pierwszy turniej, gdzie ja gram na ziemi. A czego się można będzie spodziewać, tego nie wiem. No, to jest takie pytanie chyba do wróżki bardziej, no, ale, ale nie do mnie. No, oczywiście jest trochę punktów do obrony, bo jednak półfinał w Madrycie w tamtym roku był. Um, tak samo wygrana w Brukseli. Także trochę tych punktów do obrony jest, ale oczywiście no, będę robiła wszystko, co w mojej mocy, żeby ten sezon był jeszcze lepszy na ziemi jak w tamtym roku. Są to bardzo specyficzne korty. E, tak naprawdę um, na obiekcie jest kilka rodzajów kortów. Są trzy korty centralne, które są praktycznie w hali i mają tylko otwarty dach i, i praktycznie jest to hala i te korty są o wiele szybsze niż korty, które są na zewnątrz. E, tak samo mączka się różni. E, Teraz będzie znowu zmiana, już kortów niebieskich nie będzie. Um, Także ciężko się tam gra, bo jednak te korty ziemne są od siebie naprawdę różnią się bardzo, także tu zależy wszystko od planu gry, na którym się gra korcie i, i tylko się można mieć nadzieję, że się trafi na lepsze korty.
Ja mam najbliższy turniej w Portugalii, w Estoril. Już lecę właśnie w tą sobotę. I potem spotykam się z Agnieszką w Madrycie i, i w Rzymie, także już w Portugalii zaczynam swój pierwszy turniej na Mączce. Ja nigdy w Madrycie nie grałam, także to będzie teraz, teraz mój pierwszy raz, także, także zobaczę. W Portugalii już byłam dwa lata temu, także mniej więcej wiem, czego się spodziewać, aczkolwiek wiadomo, że z roku na rok są inne korty, bo zależy od pogody właśnie jak, i jak je przygotują, także, także zobaczymy.
Jakie to było to pierwsze pytanie?
O, o, cele, cele na ten rok.
Nie. Cel, a właśnie, tak za dużo. Um, znaczy mi się wydaje, że cele jednak są bardzo podobne jak tak naprawdę jak w każdym sezonie, czyli wygrać Wielkiego Szlama i być numerem jeden. No, w tamtym roku było bardzo blisko do obu tych rzeczy, więc mam nadzieję, że w tym roku się uda. Niestety do wakacji to jeszcze dalej jak bliżej, więc jeszcze planu na wakacje raczej nie mamy, bo wiadomo, nasze, nasze wakacje dopiero są w listopadzie, ewentualnie kilka dni czasem po Wimbledonie, gdzie faktycznie można sobie pozwolić na, na taką króciutką przerwę. Ale tak mówię, no jednak to jednak nie ten czas, żeby myśleć o wakacjach, ale zawsze co roku jest to inne miejsce, gdzieś, gdzie jest ciepło, wiadomo, jak to się mówi, leżing, smażing, plażing, więc, więc gdzieś na pewno, gdzie jest gorąco, pojedziemy.
Czy razem jak zwykle?
Oczywiście.